Cześć bracia i siostry, z tej strony Mike z We Are The Saints. Chciałem nagrać wideo o wizji, którą miałem i to było tego samego dnia, kiedy zrobiłem poprzednie wideo. Więc to jest powiązane, ta wizja jest faktycznie powiązana z wideo, które właśnie zrobiliśmy albo które zrobiliśmy w zeszłym tygodniu. I o, w tamtym czasie nie zdawałem sobie z tego sprawy. Rozmawiałem o tym z Panem i on potwierdził mi, że tak było. Więc um, bez, bez zbędnych wstępów przejdę do rzeczy. Leżałem w łóżku i miałem zamiar zasnąć. Ale tuż przedtem zobaczyłem wizję łodzi podwodnej, która przepłynęła przed moją twarzą i to był pierwszy raz, kiedy miałem taką wizję. Więc um, byłem trochę zaskoczony. Nie wiedziałem, naprawdę prawie nie wiedziałem, na co patrzę. I o, to była sylwetka słońca. Była bardzo czarna, bardzo ciemna, ale mogłem dostrzec, jakby to była sylwetka, prawie jakby się skradała, poruszała się nocą, gdzie można było zobaczyć może trochę światła księżyca w oddali, gdzie widzisz tylko sylwetkę. A po tym, jak łódź podwodna przepłynęła, przepłynął również okręt wojenny. Ten sam pomysł, sylwetka, tło było bardzo ciemne. A potem wyszedłem z wizji. Byłem zaskoczony tym i nie połączyłem tych dwóch rzeczy ze sobą. Um, you know, a kiedy, kiedy zdałem sobie sprawę później, uch, prawdopodobnie około cztery lub pięć dni później, zdałem sobie sprawę, że to miało, miało wiele wspólnego z... Kiedy Pan mówił o przesuwaniu figur szachowych na pozycje, które były z tym związane. I więc um, u, chciałem Ci to przekazać. I no, ostatnio widzieliśmy dużo, dużo rzeczy w wiadomościach o dronach i Pan rozmawiał ze mną i powiedział, że to wszystko jest z tym jakoś związane. No, więc, więc to wszystko jest w jakiś sposób połączone. Rzeczy są przesuwane, są ruchy różnych narodów. Ustawiają się w pozycjach na całym świecie lub wokół U S A lub gdziekolwiek. I więc po prostu chcę zrobić ten film jako aktualizację do poprzedniego filmu. Ale o, równie ważne, Pan przemówił do mnie dzisiaj rano właściwie o rzeczach, które są na myślach niektórych ludzi. Może to kwestia pory roku czy coś innego, ale Pan chce, aby wszyscy wiedzieli, że nie musimy się bać ani obawiać tego, co dzieje się dzisiaj na świecie. Wiemy, że te rzeczy mają się wydarzyć, ponieważ proroctwa zostaną wypełnione. Pan nam to powiedział. On nie kłamie, więc cokolwiek zostało powiedziane w proroctwie, zostanie wypełnione. Jesteśmy ostatnim pokoleniem i te rzeczy wszystkie się wydarzą, więc ym, radujcie się. Znajdźcie pocieszenie w tym, że Pan jest coraz bliżej każdego dnia. I chcę, abym przypomniał ludziom, którzy słuchają lub mogą to podzielić z innymi. To naprawdę ważne, abyś miał relację z Jezusem Chrystusem. To jest niesamowicie ważne. Nie musisz należeć do konkretnego kościoła, ani być w konkretnej denominacji. Jezus chce, abyś uznał, że On jest Bogiem. Chce, abyś uznał, że jesteś grzesznikiem i że sam nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego taki, jaki jesteś. Nie możesz tego zrobić. Ale przez ciało, przez Jezusa Chrystusa i Jego krew jesteś odkupiony. On chce, abyś wiedział lub pamiętał lub przypomniał sobie, od kiedy byłeś dzieckiem, że Jezus zapłacił najwyższą cenę, umierając na krzyżu za ciebie i mnie. To przekonanie i to zrozumienie, ta skrucha za to, kim jesteśmy, dla Pana jest tym, co cię odkupi i odnowi twojego ducha lub sprawi, że narodzisz się na nowo. Więc e, chcę, abyś zrozumiał znaczenie twojej relacji z Jezusem Chrystusem. Musiała być na pierwszym miejscu w twoim życiu i zaczynasz od postawienia się w stanie skruchy. Poproś Pana, aby przebaczył twoje grzechy i poproś Go, aby wszedł do twojego życia i był Panem twojego życia. Ogłoś, że On jest Panem twojego życia i że wiesz, że umarł za ciebie. A jeśli dojdziesz do tego punktu, bez względu na to, jak tam dotrzesz, jaki scenariusz, um, czy sekwencja wydarzeń, cokolwiek będzie potrzebne, aby cię tam doprowadzić, Pan mówi, że na pewno cię przyjmie. Nie ma grzechu zbyt wielkiego, którego nie zamierza ci przebaczyć. Nie słuchaj kłamstw wroga. On chce być częścią twojego życia. Chce, abyś wiedział, że kocha cię bezwarunkowo, jak nikt inny. Nigdy nie doświadczyłeś miłości nikogo takiej jak miłość Boga. Nigdy. Więc jeśli masz wątpliwości, jeśli jesteś w miejscu, gdzie sięgnąłeś dna, jeśli czegoś szukasz, jeśli szukasz Boga, w wszystkich tych innych rzeczach. Cóż, możesz szukać właściwej rzeczy, ale robisz to w niewłaściwym miejscu. I wiesz w swoim sercu, że to Boga szukasz. A jeśli dojdziesz do tego punktu, On cię uratuje i pokocha jak nikt inny. Więc bardzo dziękuję, moi drodzy. Niech Bóg was błogosławi. Zobaczę się z wami w następnym wideo.